Witam, dzień dobry Państwu. Włączam sobie stoper, żeby nie przekroczyć czasu. Tak, przede wszystkim zacznę od, od tego, po co są te dane ilościowe, ale przygotowując się do tego, zebrałem sobie kilka informacji. Jednak jak dla uważnych słuchaczy, a ja zauważyłem również na koniec wywiadu z Manuelem, padło bardzo ważne zdanie: kto ma informację, ten ma władzę. Ja może powiem, że kto ma informację, ten ma argumenty do tego, żeby móc przekonywać, móc potem wprowadzać pewne działania, które, które pokażą, zrozum-, znaczy uargumentują zrozumienie, dlaczego coś nie działa. To jest na pewno dobry punkt do tego, do wyjścia, do szukania nowych właśnie rozwiązań. Takie podejście ma również Związek Miast Polskich od, od, od wielu lat tworzy instrumenty, narzędzia, które są dostępne w, w takim jednym, jednym miejscu pod nazwą System Analiz Samorządowych. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę też na dwa instrumenty, które od kilku lat są, są również wykorzystywane do prowadzenia analiz, do prowadzenia czy, czy gromadzenia agregacji danych ilościowych, które służą właśnie do potem do wnioskowania i przekładania tego na konkretne projekty. To jest monitor rozwoju lokalnego, ale chcę zwrócić uwagę na, na nowe narzędzie, które powstało w tym roku tak naprawdę. To jest narzędzie do analiz pogłębionych, Monitor Miasta. Tu macie Państwo adres tej strony. Co te narzędzia, co te narzędzia gromadzą? Te narzędzia gromadzą dane, czy pozwalają analizować dane zgromadzone, przepraszam, dane z dwóch głównych, na dzień dzisiejszy z dwóch głównych źródeł informacji, czyli ogólnie dostępnej bazy danych lokalnych Głównego Urzędu Statystycznego i dużej bazy związanej z, z danymi demograficznymi. Ale co jest unikatowe, to jest, udało nam się zebrać dane dla, na razie dla dwustu pięćdziesięciu pięciu miast, dane systemu Poltax Ministerstwa, Ministerstwa Finansów. Mam nadzieję, że za chwilkę też będą te dane dostępne dla wszystkich miast, wszystkich gmin w Polsce. Jakie to są dane? Przede wszystkim <clears throat> dotyczące aktywności ekonomicznej mieszkańców.
w gminach, miastach, podmiotów prawnych, w, w takim rozbiciu na wielkość przychodów, dochodów, generowanych podatków, wielkości zatrudnienia z, z różnych form aktywności, z działalności gospodarczej, z, z pracy, z tytułu umów zleceń. To są również analizy demograficzne. To jest właśnie możliwość przeanalizowania struktury migracji z uwzględnieniem wieku, płci, kierunków migracji, ale również prognoz demograficznych i przełożenia tego właśnie, czy, czy, czy zbadania pewnych korelacji wynikających na aktywność ekonomiczną. To jest analiza rynku pracy, poziom zatrudnienia, wynagrodzenia. To są dane, które G U S zaczerpnął bezpośrednio z, z instytucji takich jak Zakład Ubezpieczeń Społecznych, jak, jak K R U S. Tutaj dla wyjaśnienia też również jako Związek Miast Polskich wystąpiliśmy bezpośrednio do tych instytucji, żeby w przyszłości móc dysponować już tymi danymi i móc analizować, analizować to pod kątem rynku pracy. To również wspomniane przez moich przedmówców informacje dotyczące aktywności lokalnych firm, jak i mieszkańców dotyczących wspierania inicjatyw społecznych w oparciu właśnie o deklaracje roczne. Możemy tutaj przeanalizować, jaka, jaka ilość podatników i jaką wartość podatnicy zadeklarowali przy odliczeniach na działalność pożytku publicznego, czyli to, to odliczenie od dochodu oraz chyba szersze, szerzej, szerzej znane nam wszystkim możliwość odliczenia tego jednego procenta na odlicze, odliczenie, znaczy odliczenie od podatku na, na organizację pożytku publicznego. Zachęcam Państwa do, do odwiedzania tych stron i, i korzystania z tych, z tych dwóch narzędzi, znaczy z tego monitora rozwoju lokalnego, jak i monitora miasta, w którym te dane, no, tak jak powiedziałem, na razie dla dwustu pięćdziesięciu pięciu miast, ale za chwilę dla, dla wszystkich. Jakie ogólne wnioski? My, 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 tu, tu mniej jak gdyby z tego możemy wyczytać dla, bezpośrednio dla firm rodzinnych. No, wynika to z tego, że statystyka nie pozwala na, in-, na, na, na identyfikację firmy rodzinnej, ale te ogólne wnioski raczej tutaj możemy skierować do, do ogólnej aktywności, do ogólnej lokalnej gospodarki, do, do tego, co się dzieje na, na danym terenie. Tak jak powiedziałem, do, do, do pewnego śledzenia zmian, procesów, trendów, zrozumienia dlaczego coś działa albo coś nie działa, a to jest, tak jak powiedziałem, na pewno dobry punkt do wyjścia do tego, żeby szukać nowych rozwiązań. Ogólne wnioski, które tutaj udało mi się zebrać na tej prezentacji, dotyczą właśnie takich elementów związanych o, przede wszystkim o to, że działalność gospodarcza, która jest oparta o lokalne zasoby, przede wszystkim aktywność osób fizycznych, które prowadzą działalność gospodarczą, jest kluczowym elementem rozwoju. W większości miast przedsiębiorcy lokalni stanowią zdecydowaną większość w tej strukturze gospodarki. To też potwierdzają badania ankietowe, gdzie ci przedsiębiorcy, o których mój przedmówca mówił, deklarowali silne zakorzenienie lokalne. Przede wszystkim to, to zróżnicowanie dochodów pozwala nam również powiedzieć, że mają one różną, różną dynamikę. Szczególnie warto zwrócić uwagę na to, że działalność gospodarcza osób fizycznych charakteryzuje się dużą dynamiką wzrostu dochodów, większą dynamiką w stosunku do dochodów osób prawnych, no i co ma wpływ na, i znaczący wpływ na lokalną, lokalną gospodarkę. Wspomniane przeze mnie analizy demograficzne pozwalają również zwrócić uwagę na to, że obecnie mamy do czynienia, jak Państwo wiecie doskonale, z, z pewnymi procesami, które wpływają na to, że przede wszystkim jest nas mniej, ale, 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 ale również starzejemy się i ma to swoje odzwierciedlenie właśnie na zmniejszającym się potencjale rynku pracy, na tym, że z, zmniejsza się ta siła robocza, ale co jest widoczne w tych analizowanych miastach, to zwiększa się ilość osób w wieku emerytalnym na rynku pracy. I to jest właśnie taki, dałem jak gdyby te pytania, czy to jest problem z sukcesją, że coraz więcej, czy te, te osoby, które wchodzą w wiek emerytalny, dalej prowadzą, bo nie mają komu oddać czy przekazać tej firmy, czy też może to jest, postawiłem takie drugą, drugą tezę, czy to jest może kwestia związana z optymalizacją kosztów, po prostu taniej jest prowadzić firmę, czy, czy zarejestrowana ona będzie na, na osobę, która już nabyła praw emerytalnych. To już możemy rozstrzygać już indywidualnie w, w, w dalszych analizach. Widoczny jest również z tych naszych analiz deficyt siły roboczej na, na lokalnych rynkach pracy. Widzimy, i to widać z deklaracji, bo prosiliśmy również o takie informacje z systemu Poltax, ile osób pracuje poza, poza miastem. Widać tutaj, że w tych dwustu pięćdziesięciu pięciu, tak jak powiedziałem, miast coraz więcej osób znajduje zatrudnienie poza no, granicami administracyjnymi, co znaczy, że no, wyjeżdżają za pracą. No, z, z, z tych analiz związanych z odpisami podatkowymi na organizację pożytku publicznego jest obserwowalny ten niski poziom wsparcia inicjatyw społecznych, co też również ma swoje odzwierciedlenie na, w badaniach ankietowych, które Zbyszek Pluta przede mną omawiał. Dla potwierdzenia tych, tych kilku wniosków przygotowałem Państwu takich kilka, kilka zestawień. Zachęcam do tego, żeby, żeby zwrócić na to, na to uwagę. Są to zrzuty, zrzuty z, z tego, z tego narzędzia, monitor do, do analiz pogłębionych, jak i również takie, takie zestawienia, no chociażby chciałbym zwrócić już na koniec uwagę tego, że rośnie właśnie liczba osób, osób w starszym wieku emerytalnym w ogólnej liczbie podatników z danego tytułu. Na koniec powiem tyle, że cały czas, ja już wiem, że przekroczyłem czas, już, już oddaję Ci, Janusz, głos, ale powiem tyle, że, że cały czas udoskonalamy te narzędzia, tak jak powiedziałem, ambicją naszą jest i, i do tego, żeby, żeby rozszerzyć to, to poza ten krąg dwustu pięćdziesięciu pięciu miast. Natomiast nie tylko, ta, znaczy celem jest zbieranie tych danych, ale przede wszystkim po coś to robimy, a przede wszystkim właśnie, żeby skonfrontować te opinie i wiedzę z, z danymi empirycznymi, żeby umieć śledzić zmiany, odnajdywać procesy i trendy, które będziemy umieli zamienić na konkretne działania wsparcia lokalnych gospodarek, bo jak powiedziała autorka Jane Jacobs, znaczy dziennikarka, to, to nie jest, nie jest ważne, czym jeszcze miasta dysponują, czy wielkimi świątyniami, pięknymi pejzażami, wspaniałymi ludźmi, to wszystko jest na nic, jeśli ich gospodarka nie działa i takim, taką sentencją chciałbym zakończyć to wystąpienie. Bardzo szybkie. <laughs> Także dziękuję bardzo.